Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie zaprezentuję Wam kabel do podłączenia aparatu, to znaczy do podłączenia smartfona z systemem Android z komputerem. Jest to kabel firmy maclean Energy. Firma ta produkuje sporo tego typu sprzętu, takiej elektroniki. Możecie również zakupić na przykład wszelkiego rodzaju uchwyty, uchwyty do telewizorów, uchwyty do monitorów, ale również uchwyty czy takie samochodowe do smartfonów tej firmy. I oczywiście wszystkie te produkty możecie zakupić w sieci sklepów komputerowych Zeus Komputery, skąd oczywiście otrzymaliśmy ten kabel do testów, do prezentacji. Jak wygląda ten kabel? Bardzo elegancki oplot, kabel szary, ale bardzo ważna, istotna rzecz. To nie jest taki zwykły kabel. Ten kabel jest magnetyczny. Tą końcówkę wkładacie do smartfona w ten sposób i ją pozostawiacie. I teraz kabel wystarczy tylko przyłożyć, on się sam dociągnie. I zobaczcie, niezależnie którą stroną idealnie będzie przylegał. Dzięki temu unikniecie możliwości uszkodzenia portu USB, portu USB oczywiście w swoim smartfonie, ale również uszkodzenia tych końcówek, na przykład poprzez jakieś szarpnięcie czy niepoprawne włożenie tej końcówki do portu USB waszego smartfona. Oczywiście ten kabel kompatybilny jest ze wszystkimi urządzeniami z Androidem, również z tabletami. I jak wspomniałem, możecie go kupić m.in. w sieci sklepów komputerowych Zeus Komputery. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za poświęcony czas, za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!